Mam kilka tekstów z naszych orędzi, gdzie Pan Bóg pokazuje, jakie jest Jego zamierzenie. Nadszedł czas, w którym ogłaszam światu moją sprawiedliwą władzę. To mam punkt 25. W 26 dziś czy jutro będę wam pokazywał geopolityce, bo jesteście w ogóle świat jest nieprzygotowany do momentu okazania chwały Boga. Ten punkt dotknie każdy byt ludzki na ziemi. I dlatego, kiedy Bóg rozpocznie ogłaszać światu swoją sprawiedliwość, wszyscy wedle tej sprawiedliwości ujrzycie chwałę Boga. Na góralski sposób prawdę o sobie. Dlatego Bóg mówi w naszych orędziach: ujrzą mnie więc i zapłaczą ci, którzy swoją niesprawiedliwością obrażali moje imię. Radujcie się, święci, bo Bóg wasz przychodzi rozgromić waszych wrogów na ziemi. To ja mówię, wasz król i Pan wszelkiego stworzenia. Bo przy pojęciu sprawiedliwości zawsze się pojawia pojęcie jakie? Król. Moje serce raduje się na spotkanie świętych. Moja miłość cieszy się z ustania niesprawiedliwości. Inne miejsce w naszych orędziach. Pozwolę się znieważać, aż wzburzy się mój sprawiedliwy gniew i przyjdę wytracić tych, którzy się nie opamiętają. Będzie to znak dla wszystkich pokoleń. Dzieci, w niczym nie ogłaszam końca świata. Żebyście nie myśleli, nie jestem żadnym apokaliptykiem. Jestem Bogiem sprawiedliwym, że jestem Bogiem sprawiedliwym i nie sądzę niewinnego, ale biorę go w moją obronę. Dlatego Bóg mówi, użyję dzieci najmniejszych. Po co? Aby zawstydzić moich wrogów, którzy mniemając złudnie o swojej potędze, zapomnieli, że są tylko stworzeniem, które mogę zgładzić na ziemi i wiecznie. Widzicie, że mając samoloty, jak Bóg będzie chciał, nagle przylecą nad pustelnię 15 i będą stać w powietrzu przez kilkanaście dni. Jaki to problem? Czołgi pojadą, jak masz wiarę i pobłogosławisz, staną. W lufie wybuchnie pocisk i po czołgu. Ani w środku nie ma, ani w lufie nie ma nic.
Takich niebotycznych cudów na tysiące mamy w życiorysach świętych. Jest to pokazane przez wieki, co oni wyrabiali. Dlatego Pan Bóg jest bardzo konkretny i mówi w tym czasie wielkiego zwycięstwa: nie są mi potrzebni ci, którzy wprowadzają zamęt. Nie potrzebuję sług szatana między moimi owcami. Przecież w tym zdaniu perfekcyjnie Pan Bóg określa, czyli pasterze, nasi przywódcy, kapłani są sługami szatana w jego owczarni. Przychodzę i wyswobodzę was, moi wierni uczniowie. Zgładzę waszych nieprzyjaciół i zatriumfuję nad wszelkim złem i nieprawością. I to będzie nowa ziemia, nowy Kościół. Już zaraz ubiegam was, to nie będzie trwało wiecznie, bo człowiek ma naturę słabą i w pewnym momencie pozapomina o tym wszystkim. Zatriumfuję nad wszelkim złem i nieprawością, aby mógł spokojnie spoglądać na moje dzieło, wolne od szatańskich mocy. Abyście mogli mi oddawać chwałę bez lęku i zahamowań. Chcę, abyście, mówi w innym miejscu Pan Jezus, pozostali mi na zawsze wierni, wy, którzy mnie wyglądacie. Zapalcie wasze lampy, abym wiedział, które dusze są mi podległe i pragnę, abym u nich wieczerzał. Ja przybędę do wszystkich dusz moich i przyniosę wam pokój. Stąd Bóg apeluje do nas. Wytrwajcie w ucisku, bo ten nie jest wieczny. Powtarzam te słowa. Wytrwajcie w ucisku, bo ten nie jest wieczny. Dzieci, mamy Boga za orędownika i nasza siła jest w Nim. Kiedy nadejdę, mówi Pan, odbiorę należny mi plon, dobrych robotników nagrodzę, a złych ukażę i wyrzucę poza granice mojego królestwa. Dzieci, gdzie? Do piekła. To trzeba współczesnym biskupom i teologom mówić. Chłopy, jest piekło. Żaden z was tam nie wyjdzie. A jeszcze pomyślcie, przestrzegam współczesnych, bo ilu napsujecie ludzi i ci zatruci przez was po was pójdą do piekła, to znacie prawo ciążenia. Im towar grubszy, no to i cięższy, zapada się niżej. A oni będą wszyscy liczyli na wasze konta, więc nie myślcie, że się przebijecie na górne przestrzenie piekła, tylko pójdziecie w dół. A ponoć, bo w to już nie wierzycie, ponoć piekło ma nieskończoną odległość. To polecicie cały czas niżej. A im niżej, to tak jak w kopalni, cieplej.
I mniej tlenu. Albo w ogóle. Ustanowię moje królestwo prawdy i każdy, kto się temu królestwu sprzeciwia, zginie. Jestem gotowy stawiać czoło tej niewierze, temu pogaństwu, które opanowało świat. Wracam, aby przypomnieć o mojej potędze, mówi Bóg. O mojej władzy i o moim prawie jako Stworzyciela. Stąd oni by kogo chcieli? Chrystus sługa, tak, tak. Mów biskupku, mów proboszczu, ja wszystko będę wykonywał. Mówisz, nie trzeba kazania, ja pójdę stąd. Mówisz, że nie muszę być w tabernakulum, ja pójdę stąd. Chcesz wywalić znaki mojej obecności, wywal, ja to wszystko wytrzymam. A najlepszy to by był na krzyżu i w koronie cierniowej. Pomylili się. Dlatego niech się nauczą dźwięku trąby Bożej, o której się rzadko mówi. To będzie taki dźwięk, że się nakryjecie nogami i stopami uszy przytkacie. I to się wam uda gimnastycznie osiągnąć w tej godzinie. Więc dlatego Pan przyjdzie i powie o swojej potędze, o swojej władzy, no i nasi, i wy wszyscy głosujący i politycy na tych morderców na różnym płaszczyźnie prawa, wtedy zrozumiecie, gdy Bóg wam przypomnie o swoim prawie. I tu jeszcze mówi o prawie jako Stworzyciela.